Wow!
Dlaczego tak interesują cię jednorożce, Rixel?
To całkiem naturalne. Takie magiczne i mistyczne stworzenia wszystkich by zaciekawiły.
Pewnie chciałbyś mieć jedno z nich w cyrku.
O nie, nie, co to nie. Nie sądzę, żeby jednorożce chciały występować przed publicznością. O! To on! To znaczy, o, jaki ciekawy okaz! Czy to ten skrzydlaty jednorożec, którego widziałem w Fantopii?
To Onchao, naprawdę wyjątkowe zwierzę.
Tak, chyba nie bardzo tu pasuje, prawda? To outsider. Zawsze spędza czas z innymi, czy może czasami przechadza się sam?
Jednorożce trzymają się razem i pilnują się nawzajem. Onchao też to dotyczy.
Ach tak, czy moglibyśmy się troszeczkę do niego zbliżyć?
Nie moglibyśmy, bo się przestraszy.
Dziękuję, młode elfy, za tę pouczającą wyprawę, ale już czas wracać do Fantopii. Muszę się przygotować do wielkiego przedstawienia.
Zaraz was dogonię!
Ciekawe, że jej pozwala do siebie podejść.
Też się cieszę, że cię widzę, Onchao. Wybieram się dziś do cyrku Rixela na przedstawienie. Też mu nie ufam, ale nie martw się. Yuko, Mo i ja na pewno odkryjemy prawdę.
Kiedy podejrzliwy książę i jego dwie przyjaciółki obejrzą moje legendarne przedstawienie, po prostu będą jeść mi z ręki. Inne elfy zresztą też. <laughs>
Żebyś się nie zdziwił. Nigdy ci nie zaufają. Dobrze znam elfy.
Nie doceniasz potęgi mojego przedstawienia. Podbija nawet najtwardsze serca. Jest naprawdę niesamowite. Wszyscy są tego zdania.
O, twoje głupie sztuczki nie zbliżą nas ani o krok do schwytania skrzydla tego jednorożca. Lepiej zapolujmy z siatkami i wężami. Ten sposób się sprawdzi.
Nie interesuje mnie, jak to zrobicie. Złapcie skrzydlate źrebie, zanim będzie za późno.
Zrobimy to po mojemu.
Nie.
Koniec dyskusji.